Te plany, można powiedzieć, że są niezmienne. W ubiegłym roku zarząd i Rada Nadzorcza Grupy ENERGA przyjęli wieloletni plan inwestycji strategicznych. Ten plan zakłada inwestycje w obszar energetyki odnawialnej z dużym akcentem na energetykę wiatrową. Oczywiście tą barierą, o której mówił pan prezes, jest ciągła niepewność w zakresie przyszłego funkcjonowania tego obszaru. Po wejściu w życie nowej ustawy znamy na dzisiaj projekt w wersji 6.2. Nie wiemy, jakie będą finalne rozwiązania prawne, natomiast w dzisiejszej sytuacji prawnej Grupa ENERGA jest zainteresowana i rozwija projekty związane z energetyką odnawialną, szczególnie energetyką wiatrową. Oczywiście przyglądamy się też innym technologiom, tak zwanym no fuel. Realizujemy, jesteśmy na etapie postępowania przetargowego tutaj lokalnie w Gdańsku, jeżeli mówimy o województwie pomorskim w tym panelu. Jesteśmy na etapie postępowania przetargowego na budowę elektrowni fotowoltaicznej o mocy około 1,6 megawata. W dzisiejszym systemie wsparcia bez znalezienia odpowiedniego finansowania dla tego typu źródeł one są nierentowne, dlatego teraz pracujemy nad znalezieniem takiego finansowania. Ostateczna decyzja jeszcze nie zapadła, natomiast taki projekt rozważamy. Rozważamy też drugi projekt fotowoltaiczny, który chcemy zrealizować w ramach programu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej Inteligentne Sieci Energetyczne. To jest projekt o mocy około 4 MW, nie w tym województwie, tylko w Kujawsko-Pomorskim. Jeżeli to finansowanie pozyskamy, to również ten projekt zrealizujemy. Natomiast projekty wiatrowe, ciągle poszukujemy projektów, które są atrakcyjne pod względem stopy zwrotu. Analizujemy projekty, które są na rynku, które są na końcowym etapie przygotowania, mają bądź za chwilę będą miały decyzję o pozwoleniu na budowę i są gotowe do przejścia w fazę przetargową. Oczywiście przyglądamy się też funkcjonującym już elektrowniom wiatrowym, które przynajmniej zgodnie z założeniami tego projektu 6.2 będą korzystały z obecnego systemu wsparcia, nawet po wejściu w życie nowego projektu ustawy. Także Grupa ENERGA W dalszym ciągu mocny akcent kładzie na energetykę odnawialną, ale nie tylko w tym obszarze wytwórczym. Bardzo duże środki przeznaczamy również na rozwój sieci elektroenergetycznej umożliwiający przyłączenie tego typu źródeł. Te inwestycje są realizowane przez naszą spółkę Energa Operator. Wydaliśmy na ten cel już setki milionów złotych i te środki w dalszym ciągu na ten cel będą przeznaczane.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze.